Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek pierwszego sierpnia w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. E-recepta transgraniczna w Polsce już niedługo. Ryzyko ograniczania częstotliwości dostaw leków do aptek. Pismo Związku Pracodawców Hurtowni Farmaceutycznych do Prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej. Kompendium wiedzy prawnej od Naczelnej Izby Aptekarskiej na temat realizacji przez farmaceutów szczepień przeciw grypie już dostępne. Jak podało Ministerstwo Zdrowia, Polska otrzymała od Komisji Europejskiej zgodę na uruchomienie usługi wymiany e-recepty transgranicznej z innymi krajami członkowskimi. Wprowadzenie tej usługi umożliwi Polakom realizację recept w innych krajach Unii Europejskiej, a mieszkańcy Unii Europejskiej będą mogli realizować swoje recepty w naszym kraju. Przed uruchomieniem e-recepty w Polsce trzeba będzie jeszcze ustalić szczegóły organizacyjne z krajami członkowskimi, z którymi będzie możliwa wymiana e-recept oraz podłączyć polskie apteki do systemu informatycznego. E-recepta transgraniczna będzie realizowana z pełną odpłatnością i może być wystawiona na produkty lecznicze gotowe o kategorii dostępności R P lub O T C, leki refundowane oraz nierefundowane. Nie jest możliwe wystawienie e-recepty transgranicznej na leki psychotropowe, odurzające, recepturowe, produkty lecznicze o kategorii dostępności R P Z, środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego oraz wyroby medyczne. Związek Pracodawców Hurtowni Farmaceutycznych, zrzeszający polskie firmy zaopatrujące w produkty lecznicze apteki ogólnodostępne i szpitalne, wystosował pismo do prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej Elżbiety Piotrowskiej-Rutkowskiej, w którym zgłosił ryzyko ograniczenia częstotliwości dostaw leków do aptek. Taki ruch podyktowany został znacząco rosnącymi kosztami wszystkich elementów działalności hurtowni przy bardzo niskiej marży na leki refundowane, która nie pokrywa ponoszonych nakładów pracy. W piśmie można przeczytać między innymi, że obecna sytuacja panująca w naszym kraju zmusza apteki do ograniczenia zapasów leków i częstszych dostaw potrzebnych leków z hurtowni. Hurtownie jednak dążą do ograniczenia liczby dziennych dostaw, co może skutkować wydłużeniem czekania pacjentów na leki. Całą treść pisma znajdziecie na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej.
Biuro Prawne Naczelnej Izby Aptekarskiej przygotowało kompendium wiedzy prawnej na temat realizacji przez farmaceutów szczepień przeciw grypie. Ma to związek ze zbliżającym się sezonem grypowym dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W kompendium znajdziemy informacje dotyczące tego, kto może wykonywać szczepienia przeciw grypie, jakie kwalifikacje są do tego potrzebne oraz gdzie te szczepienia wraz z badaniami kwalifikacyjnymi można wykonywać. Podane są także wymogi lokalowe dla apteki wykonującej szczepienia oraz aspekty prawne na temat dokumentacji procesu szczepienia. Kompendium dostępne jest na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet E P G F, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet małpa p g f kropka com kropka p l. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!